The devil's, one of his greatest
Jedna z największych broni diabła
weapons is called discouragement.
to zniechęcenie.
Don't let the devil ever discourage you.
Nigdy nie pozwól diabłu, aby cię zniechęcił.
Discouragement is a no-entry road.
Zniechęcenie to droga, przy której jest znak zakazu wjazdu. I jeśli przestrzegasz kodeksu drogowego i widzisz znak zakazu wjazdu, to nie wjeżdżasz tam.
And if you obey traffic laws, you see a sign, no entry. You don't enter there.
Jest tam ruch jednokierunkowy, można stamtąd tylko wyjechać.
That is a one-way traffic coming out from there. There's a no-entry sign over discouragement.
Ten zakaz wjazdu dotyczy zniechęcenia. Tak szybko jak poczujesz pokusę do bycia zniechęconym, powiedz nie.
As soon as you're tempted to be discouraged, you say no. That's a no-entry road. I'm not gonna go down that
Tam jest zakaz wjazdu, nie pojadę w tym kierunku.
way. <clears throat>
W trzydziestym rozdziale pierwszej Samuela jest werset.
There's a verse in First Samuel chapter thirty. There was a time when David the king, before he became king, when he was still wandering around being chased by David, by Saul rather,
To był czas, kiedy Dawid, zanim został królem, kiedy był ścigany przez Saula i jeszcze błąkał się po okolicy.
there was a time when <clears throat> he got into a situation
W tym czasie znalazł się w pewnej sytuacji, w której
where some people had
jacyś ludzie ukradli jego własność.
stolen his property, and his wife, and he had wives, they were all stolen.
Jego żona, w zasadzie kilka żon, zostały uprowadzone. I czytamy tutaj
And we read here <clears throat> in First Samuel thirty,
w pierwszej Samuela trzydziesty rozdział. Kiedy Dawid i jego ludzie dotarli do Syklag, Amalekici, wrogowie, napadli na Syklag i spalili je.
when David and his men came to Ziklag, the Amalekites, the enemies, had made a raid there, and they had taken captive all the women, verse two,
I wzięli do niewoli wszystkie kobiety, werset drugi.
and carried them off. And when David came to the city, it was burnt with fire.
I kiedy Dawid przybył do miasta, zastał je spalone. I żony, synowie i córki, wszyscy zostali wzięci do niewoli.
Wives and sons and daughters had been taken captive.
A Dawid i ludzie, którzy z nim byli, wybuchli głośnym płaczem.
And David and the people who were there, verse four, lifted up their voices and wept. Imagine this, wept until there was no strength to weep.
Wyobraźcie to sobie, płakali aż do utraty sił.
They had lost their wives and children and property.
Stracili żony, dzieci i majątek.
And it says David was greatly distressed, terribly discouraged, because the people were going to stone him, their leader, saying, you're the cause of all this.
Jest napisane, że Dawid znalazł się w wielkim utrapieniu. Był bardzo zniechęcony, bo ludzie zamierzali go ukamienować. Obarczali go winą za to, co się stało. Ale jest tutaj napisane, że Dawid jednak wzmocnił się w Panu, swoim Bogu.
But it says here, David strengthened himself or encouraged himself in the Lord.
W wersji King James jest napisane, że Dawid pocieszył się w Panu, kiedy sytuacja wydawała się beznadziejna i bez wyjścia.
In the King James Version, it says, David encouraged himself in the Lord when things looked so desperate and hopeless.
Proszę, zapamiętajcie ten fragment, pierwsza Samuela trzydzieści, werset szósty.
Please remember that verse, First Samuel thirty, verse six. David encouraged himself in the Lord, and do that when everything seems to have gone wrong in some situation.
Dawid jednak wzmocnił się w Panu i proszę, róbcie tak, kiedy wydaje wam się, że wszystko idzie źle. Możesz nie potrzebować tego słowa dzisiaj, ale może przyjdzie taki dzień, że będziesz go potrzebował.
You may not need that word today. Maybe there's a day coming in the future. Sometimes the word in the church is a prophetic word that prepares you for something that's coming up in the future.
Czasami słowa w Kościele są prorocze, przygotowują cię na coś, co dopiero nadejdzie.
And when that happens, remember this.
A kiedy to się wydarzy, to przypomnijcie sobie, Dawid jednak wzmocnił się w Panu.
David encouraged himself in the Lord.
I czytamy dalej, że następną rzeczą, jaką zrobił Dawid, było szukanie Pana.
And we read, the next thing he did was he sought the Lord. Lord, in this messy situation, maybe I'm to blame.
W tej strasznej sytuacji, być może ja jestem temu winien.
Verse eight, what shall I do?
Panie, co powinienem zrobić? Werset ósmy. I Pan powiedział mu, co ma uczynić.
And the Lord spoke to him what to do.
A on tak postąpił i wszystko odzyskał.
And he went and recovered everything. We read here further down.
Czytamy tutaj trochę dalej w dół, niżej.
He, verse eighteen, David recovered everything
Werset osiemnasty. Dawid zaś uratował wszystko to, co zabrali Amalekici.
that he had lost. So remember these two verses, First Samuel thirty verse six and First Samuel thirty verse eighteen.
A więc zapamiętaj te dwa wersety. Pierwsza Samuela trzydzieści, werset szósty i osiemnasty.
David encouraged himself in the Lord, and David recovered everything that was lost.
Dawid wzmocnił się w Panu i Dawid odzyskał wszystko, co zostało utracone. A Bóg, który żył w czasach Dawida, jest taki sam dzisiaj.
And the God who lived in David's time is just the same today. And the God who helped David will help you.
Bóg, który pomógł Dawidowi, pomoże i tobie.
Remember that.
Pamiętaj, że zniechęcenie to droga, przy której jest znak zakaz wjazdu.
Discouragement is a no-entry road. The other road that is a no-entry road is the road of self-condemnation.
Druga droga, na której jest zakaz wjazdu, jest drogą samopotępienia.
That's another no-entry road.
To kolejna droga jednokierunkowa. To dwie, które zazwyczaj podkreślam: zniechęcenie i samopotępienie.
Two, these are the two I usually stress, discouragement and self-condemnation. And I'll tell you why I say that, because I was like that.
Dlaczego o tym mówię? Bo sam taki byłem.
I went down this no-entry road endless times.
Szedłem tą drogą pod prąd niezliczoną ilość razy.
Discouragement.
Zniechęcenie.
I went round this self-condemnation road, no entry, uh, self-condemnation road so many times, thinking it was spirituality to condemn myself.
Obszedłem całą tę drogę samopotępienia. Szedłem drogą samopotępienia wiele razy. Myślałem, że to jest duchowe potępiać sam siebie. Jestem całkowicie zepsuty.
Oh, I'm so rotten. I'm useless.
Jestem bezużyteczny.
I'm a failure.
Jestem porażką. I myślałem, że to jest pokora.
And I thought I was being humble. No, I was not being humble.
Nie, nie byłem pokorny.
I was unbelieving.
To było zwątpienie.
Those are not, those are not the words of a humble person.
Słowa pokornej osoby są inne, a to były słowa zwątpienia.
Those are the words of unbelief. I'm useless.
Jestem bezużyteczny, do niczego się nie nadaję.
I'm good for nothing. I'll amount to nothing. Sometimes some fathers say such things to their children.
Czasami niektórzy ojcowie mówią takie rzeczy swoim dzieciom.
Foolish fathers.
Głupi ojcowie, do niczego się nie nadajesz, jesteś nic nie warty.
Oh, you're good for nothing. You'll amount to nothing. When are you going to learn?
Kiedy się w końcu nauczysz?
I feel sorry for evil, I call them evil fathers.
Żal mi ich, nazywam ich złymi ojcami. Tak jak ojcowie, którzy molestują swoje dzieci.
Just like those fathers who molest their children.
To są źli ojcowie.
These are evil fathers who tell their children, put negative thoughts into their mind.
Tacy, którzy mówią złe, negatywne rzeczy do dzieci.
You'll amount to nothing and you're so hopeless.
Nic nie osiągniesz, jesteś beznadziejny.
Don't tell me you did all that again.
Nie mów mi, że znowu wszystko zepsułeś. Bądź jak jeden z tych ojców, kiedy pojawia się problem i przychodzi dziecko.
Be like a, those fathers who will say when a problem, when a child comes with a problem, okay, son, don't worry, we'll fix it.
Okej, synu, nie martw się, naprawimy to.
Don't worry, we'll fix it.
Nie martw się, wszystko będzie dobrze.
We'll solve that problem.
Rozwiążemy ten problem. Zachęć swoje dziecko, żeby miało nadzieję.
Encourage your child to have hope. God is a God of hope and encouragement.
Bóg jest Bogiem nadziei i zachęty.
There's no situation which is impossible for God.
Nie ma niemożliwej sytuacji dla Boga. Jezus pokazał to swoim życiem, że nigdy nie był w sytuacji, kiedy po prostu drapał się po głowie i myślał, nie mam pojęcia, co zrobić.
Jesus demonstrated that in his life. There was never a situation, I told you, where he scratched his head and said, oh, I don't know what to do. And he's the same yesterday, today, and forever.
On jest wczoraj, dziś i na wieki ten sam.
If I go to him with any problem, he will not say, I don't know what to do there.
Jeśli pójdę do Niego z jakimś problemem, to nie odpowie mi, że nie wie, co zrobić.
Even if the mess was made by you,
Nawet jeśli to ty narozrabiałeś.
he'll solve it.
Ja narozrabiałem wiele razy i Bóg to rozwiązał.
There are many messes I made, and God solved it.
I to daje mi nadzieję.
And that's what gives me hope.
Nie mówi czegoś w stylu, jeśli to inni narozrabiali, to rozwiążę to, a jeśli ty, to niestety nie.
He doesn't say that, well, if the mess is made by others, I'll solve it. But if you made the mess, I'm sorry, I can't do it. That's not the God I believe in.
Nie Bóg, w którego ja wierzę.
I believe in a God who says, it doesn't matter who made the mess, let's fix it.
Bóg, w którego ja wierzę, bez względu na to, kto narozrabiał, mówi, naprawimy to, naprawię to dla ciebie.
That's always his word is, let's fix it. I'll fix it for you.
I dziękuję Bogu za te wiele zdarzeń z mojego życia, które On dla mnie naprawił.
And I thank God for the number of times in my life where he's fixed it for me.
I to właśnie zachęca mnie do stawiania czoła przyszłości.
And that's what encourages me to face the future. See, I don't know what other mess I'll make of my life in the days to come.
Nieważne, jaki jeszcze bałagan spowoduje w moim życiu, nie jestem doskonały.
I'm not perfect. I can slip up and make blunders.
Mogę się pomylić i popełnić błędy.
I make less and less blunders as I grow older.
Z wiekiem robię ich coraz mniej, ale nie mogę powiedzieć, że już nigdy żadnego nie popełnię.
I can't say I'll never make another one. But I, I serve a God who says, I'll fix it for you.
Ale służę Bogu, który mówi, naprawię to dla ciebie.
That's the same God you have, my brother, sister.
To jest ten sam Bóg, którego ty masz, bracie, siostro.
As you go away from here and you face situations, listen to that word where the Lord says, I'll fix that for you.
Kiedy odchodzisz stąd i stajesz przed sytuacją, posłuchaj tego słowa, jak Pan mówi, naprawię to dla ciebie.
Don't condemn yourself. Don't get discouraged.
Nie potępiaj się ani nie zniechęcaj.
Encourage yourself in the Lord.
Wzmocnij się w Panu.
Condemnation is from the devil.
Potępienie pochodzi od diabła.
The Old Testament ministry was a ministry of condemnation.
Służba Starego Testamentu była służbą potępienia.
You're not good enough.
Nie jesteś wystarczająco dobry, nie jesteś wystarczająco dobry.
You're not good enough. I'll never forget a dream I had in the early days of church meeting in our home.
Nigdy nie zapomnę snu, który miałem. To było w dawnych dniach, początkowych czasach Kościoła, kiedy spotykaliśmy się w naszym domu.
Those days the Lord would give me dreams with a message in it, not so much nowadays.
Pan dawał mi sny z przesłaniem. Dzisiaj już nie tak często.
Uh, I used to worry about that, you know.
Kiedyś się o to martwiłem.
I used to tell the Lord, Lord, in my younger days, you would say so many things to encourage me and little, little things, everything you'd say, do this, do that, but now I don't seem to hear you.
Mówiłem, Panie, kiedy byłem młodszy, mówiłeś do mnie wiele rzeczy, żeby mnie zachęcić. Wiele małych rzeczy mówił, zrób to, zrób tamto, a teraz wydaje się, jakbym ciebie nie słyszał.
And I used to get discouraged. Why is the Lord speaking to me less now?
I kiedyś się zniechęcałem, dlaczego Pan mówi teraz mniej do mnie?
And you know what the Lord said to me?
I wiecie, co Pan mi odpowiedział? Do małego dziecka musisz mówić, umyj zęby, idź do łóżka, załóż piżamę, idź do szkoły, czy odrobiłeś pracę domową?
For a little child, you have to say, brush your teeth, go to bed, put on your pajamas, go to school, have you done your homework? But you don't tell your twenty-five-year-old, brush your teeth, change your clothes.
Ale nie mówisz do dwudziestopięciolatka, żeby umył zęby i się przebrał.
<laughs> That's why I'm telling less and less to you.
Dlatego mówię ci coraz mniej, dorosłeś.
You've grown up. Oh, hallelujah.
Alleluja.
<laughs> Thank you, Lord. <laughs> So I discovered that if I hear less and less, it's because I'm growing up.
Dziękuję, Panie. A więc odkryłem, że jeśli słyszę coraz mniej, to dlatego, że dorastam. Mój ojciec nie musi mi mówić tak wiele, bo widzi, że robię właściwe postępy.
My father doesn't have to tell me so many things because he sees I'm doing the right thing. If I'm going astray, he will still tell me, hey, not that way.
A jeśli zbłądzę, nadal mnie skoryguje, powie, nie tędy droga.
So don't get discouraged.
Więc nie zniechęcaj się.
Anyway, one of those days when I had a dream, and in that dream, I was coming back from a meeting I was speaking at.
Wróćmy do snu, który miałem. I w tym śnie wracałem ze spotkania, na którym przemawiałem. I wracałem do miejsca, w którym mieszkałem, ale to było w innym miejscu, nie w moim rodzinnym mieście.
And I was coming back to the place where I was staying. It was in some other place, not in my hometown. I was alone, and I was coming back.
Wracałem, byłem sam i byłem bardzo zachęcony taką wielką swobodą, jaką miałem podczas przemawiania.
And I was so encouraged by the great freedom I had to speak in the meeting. And as I came back towards my room, I heard a voice behind me saying, that was not good enough.
I kiedy wróciłem do swojego pokoju, usłyszałem za sobą głos, który mówił, to nie było wystarczająco dobre.
You could have done better.
Mogłeś to zrobić lepiej, nie było wystarczająco dobre.
That was not good enough. And whenever I heard it, in those days, when I heard a word like that, I said, that must be the Holy Spirit telling me that was not good enough.
W tamtym czasie, kiedy słyszałem takie słowa, to myślałem, to musi być Duch Święty. Mówi mi, to nie wystarczy, muszę zrobić to lepiej.
I could do better. I mean, the devil would never say such a thing.
Diabeł nie mógłby czegoś takiego powiedzieć, to nie było wystarczające, zrób to lepiej.
That was not good enough. Do better. But I was getting discouraged.
Ale byłem zniechęcony, powiedziałem, Panie, włożyłem w to całe swoje serce, zrobiłem wszystko, co możliwe i mówisz mi, że to nie wystarczy?
I said, Lord, I poured my heart out. I did everything possible. And you say to me, that's not good enough.
I usłyszałem słowo mówiące do mnie.
And I heard a, a word saying to me, look back and see who's talking to you.
Obróć się i zobacz, kto do ciebie mówi.
And in my dream, I looked back, and it was a dark figure that suddenly ran away.
W moim śnie patrzę wstecz, a tam ciemna postać. Natychmiast uciekł. To był diabeł.
It was the devil.
Bo zapytałem Pana, ilekroć mówisz do mnie od przodu, zawsze mnie zachęcasz, ale kiedy słyszę głos od tyłu, to zawsze ten głos mnie zniechęca.
Because I'd asked the Lord, Lord, whenever you speak to me from in front of me, you're always encouraging me. But when I hear a voice from the back, it's always discouraging me. Not good enough, not good enough, not good enough.
To nie było wystarczająco dobre.
That's the day I discovered something.
I tego dnia coś odkryłem, że głos, który mówi to niewystarczająco dobre, to nie Duch Święty.
That the voice that says not good enough is not the Holy Spirit. I mean, imagine if your little three-year-old or four-year-old writes a birthday card to you.
Wyobraź sobie, że twój mały trzylatek albo czterolatek pisze do ciebie kartkę urodzinową.
Happy birthday, dear daddy.
Wszystkiego najlepszego, kochany tatusiu.
And the E is spelled, you know, written the other way around, and the D is spelled, written the other way around.
I niektóre litery są jakby w odbiciu lustrzanym albo krzywo napisane.
It's all crooked, and some of the spelling is wrong, and the grammar is bad.
Pisownia jest z błędem i być może jest jakiś błąd gramatyczny. A więc to dziecko napisało to wczorajszego wieczoru i rano przynosi ci to jako prezent, a ty mówisz, hej, pisownia jest niepoprawna.
And this dear child wrote that at night, and early morning comes and gives it to you, and you say, hey, the spelling is not right.
Czy byłbyś takim ojcem?
Would that, would you be a father like that?
Z całym trudem tego dziecka, jakie sobie zadało, żeby przygotować ci tę kartkę.
With all the trouble that little child took to greet you on your birthday, you're seeing whether the D is straight and the E is straight.
Czy zwracasz uwagę, czy litery są prosto?
You will never do that.
Nigdy tego nie zrobisz.
You'll hug that kid and say, thank you so much.
Przytulisz tego dzieciaka i powiesz, bardzo ci dziękuję. Chcę wam coś powiedzieć, drodzy bracia i siostry.
I want to tell you something, dear brothers and sisters. God is a better father than you are.
Bóg jest lepszym ojcem niż wy jesteście.
Don't insult him by saying that he's a worse father than you are.
Nie obrażajcie go mówiąc, że on jest gorszym ojcem niż wy. Jeśli ty nie zniechęcasz swojego dziecka w ten sposób, to Bóg nigdy nie zniechęci ciebie.
If you don't discourage your child like that, God will never discourage you, even if you wrote it all crooked.
Nawet jeżeli napisałeś wszystko krzywo, to nie ma żadnego znaczenia.
It doesn't matter.
Nie jest Bogiem zniechęcenia, jest Bogiem wszelkiej zachęty.
He's not a God of discouragement. He's the God of all encouragement and also God who never condemns.
A także Bogiem, który nigdy nie potępia.
Listen to this.
Posłuchaj, zapamiętaj te wersety.
Remember these verses, John chapter three
Trzeci rozdział Ewangelii Jana.
and verse seventeen.
Werset siedemnasty.
God did not send his Son into the world to condemn the world.
Bóg nie posłał swojego Syna, aby świat posądził, potępił. Osądzić w sensie potępienia.
To judge in the sense of condemn. God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world.
Bóg nie posłał swego Syna na świat, aby potępił świat, lecz aby świat zbawić.
And the, the Holy Spirit has now been sent not to condemn you or judge you, but to save you.
I Duch Święty nie został teraz posłany, żeby cię potępić albo żeby ciebie osądzić, ale żeby ciebie uratować.
Did you make a blunder?
Popełniłeś błąd.
Okay.
Przyszedł, aby cię uratować przed ponownym popełnieniem tego.
He has come to save you from doing it again, not to condemn you for what you did.
Nie żeby cię potępić za to, co zrobiłeś. Proszę, pamiętaj o tym.
Please remember that.
Nie myśl, że stajesz się świętszy przez samopotępienie.
So don't think you're becoming holier by condemning yourself. I used to think that foolishly.
Potępiając siebie tak myślałem.
Oh, if I condemn myself, then I say, oh, I'm rotten, I'm good for nothing.
Potępię się. Wtedy mówię, jestem zepsuty, jestem do niczego.
But that's not humility.
Ale to nie jest pokora. Myślisz, że to pokora.
You think that's humility. Sometimes we pat ourselves on the back.
Czasami klepiemy się po plecach i mówimy, jestem zepsuty, do niczego się nie nadaję, jestem pokorny, jestem pokorną osobą.
I'm saying I'm rotten, I'm good for nothing. I'm a humble person. You're not a humble person. You're an unbelieving person.
Nie jesteś pokorny, brak ci wiary.
That's what you are. Condemning yourself.
Potępiając sam siebie?
God did not send his Son into the world to condemn the world.
Bóg nie posłał Syna na świat, aby świat potępił.
Who's condemning you then?
Kto cię potępia?
The devil.
Diabeł.
God's not expecting you to be perfect overnight.
Bóg nie oczekuje, że z dnia na dzień staniesz się doskonały.
It takes years and years and years to be perfect.
Potrzeba wielu, wielu lat, żeby dojść do doskonałości.
And even if you're not making much progress, think of a handicapped child in a class, or as they say, challenged, someone who's differently enabled, as they say nowadays, intellectually challenged.
A nawet jeśli nie robisz dużych postępów. Pomyśl o niepełnosprawnym dziecku w klasie. Albo o kimś, kto ma mniejsze zdolności, albo jest sprawny inaczej, tak jak się mówi w dzisiejszych czasach.
How patient some earthly unconverted teachers are with these handicapped children to encourage them.
Jak bardzo cierpliwi są niektórzy z nienawróconych ziemskich nauczycieli. Zachęcają te niepełnosprawne dzieci. Bóg jest o wiele lepszy niż to.
God is much better.
Nigdy nie będzie zniechęcał.
He will never discourage.
Nie wszystkie dzieci są takie same, nie wszystkie dzieci Boże są takie same.
Not all children are the same. Not all of God's children are the same.
Ci z was, którzy są ojcami, wiecie, że nie wszystkie dzieci są takie same.
Those of you who are fathers, you know that not all of your children are the same. And God also knows not all of his children are the same.
I Bóg również wie, że Jego dzieci nie są takie same i chcę ci powiedzieć, nigdy nie pozwól diabłu, aby cię zniechęcił.
And I want to say to you, never, never let the devil discourage you. Never, never let the devil condemn you.
Nie pozwól diabłu, aby cię potępił.
He did that with me for years, but I want to say he can never do it again.
Robił to przez lata, ale dzisiaj chcę ci powiedzieć, że nigdy więcej tego nie zrobi.
I've seen those as no entry roads, and I refuse to enter those roads.
Zobaczyłem na tych drogach zakazy wjazdu i nigdy więcej tam nie pojadę.
The moment I'm tempted to be discouraged, I say, no, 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 I see that sign, no entry.
Kiedy zbliża się zniechęcenie, mówię nie, widzę ten znak, zakaz wjazdu.
The moment I tend to condemn myself, I see another sign, no entry.
A kiedy zbliża się samopotępienie, widzę inny znak, zakaz wejścia.
Okay, great. I have stopped entering those roads for many years now.
Od wielu lat nie wchodzę już na te drogi. I to uczyniło mnie szczęśliwszym.
And that's made my life a happy life.
Nie dlatego, że jestem idealny albo się nie mylę.
Not because I'm perfect, not because I never make a mistake. I still make lots of mistakes, but I don't get discouraged.
Nadal robię wiele błędów, ale się nie zniechęcam.